Siemanko, witam w kolejnym vlogu z życia KC Ink. Zapraszam do oglądania.
W tym samym miejscu.
Dobra, ale taką czcionką podobną jak chcesz.
Mhm, tak.
To zrobię taką bardziej moją jakby, więc przygotuj ci po prostu wersję.
Carpe Noctem. No wiem, że ona to u ciebie właśnie robiła, także wiesz. W tym samym miejscu, tylko trochę inny napis.
No, właśnie starać się jakoś to ten. No właśnie.
Dobra.
Ale wczoraj jadłem piccolo, także odpada.
No.
Trzeba się szanować. Nie wiem, czy tego Chińczyka bym nie spróbował.
O, widzisz, no i to jest kurwa dobry pomysł. Myślałem, że Nocta to jest po prostu nowa firma Nike jakby.
A co to znaczy? Kogo to obchodzi?
Kurwa.
To ma być wydzierane, k***a, nie przemyślane. Ale ten...
Ale ja mam to przemyśleć czy klient, kurwa.
Wczoraj po przemyśleń to z zakonem zbudowaliśmy pomysł na dziarę.
O kur...
My letters, my lures.
<laughs> Lures. A kto komu robi?
Zakon mi.
Ja Filonowi.
Kurwa, za 3 lata? Napiszę.
Ja już jestem na liście rezerwowej.
Nie, ja nie narzekam, bo mam termin do zakona. Tak będzie.
Ja
No i gdzieś tutaj.
No, zaraz wydrukuję w kilku rozmiarach, przymierzymy, wybierzemy rozmiar. No i co, i możemy lecieć. Bo będzie całkiem fajnie, sprawnie, przyjemnie. Dobra, idę wydrukować.
Dobra.
Wiesz co, musiał zakon wyszkolić jakiegoś małolata.
No właśnie, kurwa, ta myśl mi chodzi po głowie, czy kurwa nie jest dobrym sposobem, kurwa, zrobienie kurwa małolata takiego, którego będę uczył w moim stylu pracować.
Tylko swoim stylem od samego początku.
Kurwa, nie przerabiam już tej mocy.
Czego?
Jakby swojego stylu.
A.
Wszyscy wystylizowani tak samo jak zakon, fryzura, tatuaże.
Firmowe sztyblety, kurwa. Tam my wszyscy w szlafrokach chodzili, kurwa. W takich, kurwa. A. Tak skończymy pewnie z czymś takim albo z czymś takim, ale wybór jest. Przymierzymy taką, powiedzmy, średnią wielkość i zaraz będziemy decydować, czy chcesz większy, czy mniejszy, dobra?
Dobra.
Dobra. Stań sobie tak, żebyś się widział w lusterku. Ja ci podchwycę rękę od tej strony, żeby tak przykładać.
No, wiesz co, spoko, no, większa będzie.
Mogłoby być większe, co? To już jest, myślę, całkiem spoko, ale jeszcze trochę większe mogłoby być o rozmiar albo
No.
No nie wiem, czy się odezwał, kurwa.
dwa. Pokażę ci dla porównania, dobra?
Dobra.
Będziemy widzieć chociaż porównanie.
A nikt nie napina.
No, ten na chillku będzie, ten większy.
Największy, co?
No.
Robimy kalkę z tego?
Robimy.
Dobra. Kalkę zaraz możemy zaczynać dziarać.
Dobra.
I press the button and the doors go up. Whoa, that money clip us now, the new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like.
Delikatnie odchyl, tak, jest można.
Whoa, I hit record a drop, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I.
Luźno.
Teraz ta dziara, teraz te paski, które ci narysowałem, one idą poziomo jakby do ziemi.
Mhm.
W ułożeniu właśnie naturalnym twoim, a nie w momencie, kiedy masz na przykład tak rękę, bo to będzie zupełnie inaczej wyglądało, bo ten biceps będzie pracował.
No, bo ono spierdala. Mhm.
Dlatego to wygląda dosyć może w tej chwili śmiesznie, ale no tak po prostu to powinno być zgodnie ze sztuką, nie? Pytanie teraz, jak wysoko chciałbyś, żebym go nakleił? Czy naklejać go gdzieś tutaj poniżej tej linii, czy między tą na przykład a tą, gdzieś tutaj?
Wiesz co, gdzieś tak pomiędzy, jak masz tą środkową, to tak, żeby był środek napisu z tym.
No.
Tak myślę, że git będzie.
Zajebiście. Teraz widzisz, pomimo, że ręka idzie delikatnie jakby tak, ten napis jest cały czas w poziomu, wiesz, do ziemi, więc myślę, że tak powinno zostać. Myślę, że miejsce fajne. Chciałbyś coś zmienić, poprawić jakoś, gdzieś inaczej to rozkminić.
Tutaj wiesz co, zastanawiałem się, czy by nie wyżej, ale tak. Nie no, będzie gites.
Mogę ci go przesunąć, dla mnie to jakby nie jest większy problem, tylko siedzi.
Czekaj. Nie, będzie spoko. No.
No bo tu nie jest, tutaj tak naprawdę, wiesz, ciężko będzie ci tutaj coś wrzucić, więc nie ma sensu zostawiać za dużo miejsca.
No, tak właśnie bez sensu.
A tu z kolei masz do wrzucenia całkiem dużą dziarę, no nie?
No, też tak właśnie myślałem, że wiesz, potem tego nie spasujesz niczym.
Będzie ciężko.
No bo zapomniałam swojego notesu. Ale mogę pokazać mój piórnik.
Masz piórnik?
No pewnie. Mam dużo fajnych rzeczy, takich biurowych. Fioletowy segregator, <laughs> długopis, fioletowy G-set. Co?
Play for Hornets when I'm performing, never boring. Now you can't afford it. Champagne Perrier, vintage frames on my face, looking like I'm from the D. These no Cartiers, pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a peep, bro. Whoa, I press the button and the doors go up like, whoa. That money.
Ciekawostka?
Kurwa, ale musi być zajebista.
No to nie jest nic ciekawego tak naprawdę.
No dawaj.
Nie, na pewno nie powiem.
Trzymaj się, Wojtek. Dawaj, dawaj.
Teraz jak jeździłam do Włocławka, to miałam w Toruniu przesiadkę, nie?
No.
A teraz jeździ przez Kutno.
Kurwa, to uważaj w tym kutnie, bo ja tam kiedyś torbę ze sprzętu zostawiłem.
I właśnie teraz mi to w ogóle popsuło całkowicie mój plan podróży.
Możesz czytać?
A to była ta ciekawostka?
Przeczytałem, mamy.
O.
Zmiana przesiadki, jak coś trasa Poznań-Włocławek. Nie to.
Po prostu Kutno jest dla nas nieszczęśliwe w pewien sposób.
No właśnie, ja mandat tam kiedyś dostałam za palenie papierosów.
Kurwa, w Kutnie jak jesteś, to jesteś nieszczęśliwa chyba.
No właśnie.
Jest zajebiście na środku, nie?
No to właśnie o to chodzi, nie? Że kurwa ciężko jest zrobić tak, że wiesz, żeby ten tatuaż w tej pozycji, w tej pozycji, jeszcze najlepiej w tej wyglądał cały czas tak samo.
I że jest teraz fajnie spasowana. No.
Bardziej, że ta górna część tutaj się bardzo, ramienia się bardzo wygina. A wiecie, kto jest Kutna?
Kutna?
No.
Ale to jest jakiś wierszyk rymowanka, czy serio? To jest coś w stylu jestem z Gniezna, nikt mnie nie zna.
Nie, ten.
Wiecie, kto jest skutna? Ta, co chodzi ciągle smutna.
Kurwa. Kutna jest menadżer najpopularniejszego polskiego studia.
Ja jestem z Włocławka.
No wiadomo o co chodzi chyba, nie?
Wiadomo co kogo.
Money clip us not a new now looks like. Whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like.
Czegoś nie wiesz, coś cię niepokoi, jakkolwiek inaczej mógłbym ci pomóc, dajesz znaka i będziemy działać.
Dobra, gdzie no?
Neighborhood be the name. Neighborhood no crib.
Będę ci trochę wyginał te palce, zgoda?
Neighborhood do the deal. Okay, thought I'd never make it like no way. I'm the real deal, no role play. My days off, that's no days. No, I hustle hard, young Rose. E be the shooter, that's cold case.
No powiedz coś.
No, ale...
Jakiś żart czy coś.
Żart czy coś?
No,
ja już nie potrafię już tak już sypać żartów na zawołanie.
Powiedz o tym, kto jest z Gniezna.
No, to każdy chyba zna to powiedzenie. Jestem z Gniezna, nikt mnie nie zna. Z Włocławka ketchup mogę przywieźć. Mogę przywieźć ketchup. Jeszcze mamy Anwil Włocławek. Anwil Włocławek. No, drużyna koszykarska. Nie znasz Anwil Włocławek?
Krzysiu Walka?
Nie, Tego.
Nie wieszaj się na tym. Mamy tu jakiś sos sojowy? Cholera, skończył się.
A ty tam ten sernik sprzed miesiąca.
Nie, przecież ja wyciszyłam ostatnio lodóweczkę pięknie.
Wiem.
Już nie ma tego sernika?
Jakiegoś sernika to był przez chwilkę?
Szkoda, że ja tam na trzeci dzień się zorientowałem, że on jest. Już się trochę bałem.
Mam nadzieję, że to nie było dużo, co?
Nie.
Dużo było?
Nie.
Jeszcze mogę dosolić?
Coś, to dawaj jeszcze dosol. Z torebki normalnie.
O kurde, nie ma pałeczek właśnie.
No tak. O. Nawijają mi makaron na uszy, rzucają mięsem fajnie.
A co było dalej? <laughs> Kłebo. To był.
To był Kłebo, no.
Z RIP.
Tak.
Ale coś tam, coś tam, coś tam, jakbym robił lasagne. Dobrze?
Nie.
Mój rap to
Co?
Eliahiala Jokulum.
Ale opowiedz coś historię. Fani czekają.
No ogólnie no to stoimy sobie tutaj z Wojtkiem i nagle skurwy Co to za banditura? Coś tam, coś tam z podwórka. Ale mi dzisiaj dobrze idzie z tymi rapami. Dawaj ty freestyle. Ja nie będę tam, na pewno.
Czemu? To dobrze freestyle.
Ale po pierwsze nie przed kamerą, a po drugie nie na trzeźwo.
Powiedzieć widzom, co to jest kapa.
Kapa?
No.
Wszyscy wiedzą, co to jest kapa. To jest to, co się tak robi. Tak się trzyma. I tak, tu jest łóżko i masz już pościelone łóżko i kapą robisz tak. I tam się zakryło.
L's on the deals, that's rose. Got no pay on no say.
Okay, this the news, tell 'em read it. Been the one since a fetus. Don't sleep on me, Tempur-Pedic. That's a no, no, no. Spending dope for no reason. Got a bald head, Mr. Clean. Heard the big bags overseas, then we gon' go
Karteczka. O, to tu już widziałam na Instagramie jakąś zapowiedź. Jestem bardzo ciekawa, co będzie.
To jedno zrobione, zobacz.
Uuu, ej, zajebiste, zajebiste.
Dzięki słońce.
A tu co, Filonek śpi? Nie, Filonek rysuje.
Filon śpi.
Hej, Filonek.
Mamy lepszą, teraz zrobię
Tu najlepszy.
Patrzcie to, patrzcie to.
tak się jeszcze będzie jakoś wyglądało.
Się zareklamować?
To.
Ja zareklamować?
No.
Kurwa, no trema mnie zżarła, sorry.
Nie, aż nie wiem czym.
Nie wiem czym, czy Instagram, czy praca, czy nie wiem co.
Rower.
Czy rower, no nie wiem. No nie wiem, czy mam się zareklamować. Idę jeść, słuchajcie, spaghetti.
Piccolo.
Ale ja jem ten pieczarkowe.
O, ja lubię bardzo, ale z serem.
O nie.
No.
No.
Obrzydliwe.
Co? Jak zwierzęta?
Ej, miśki, trzymajcie się, słuchajcie.
Dobra. Też się trzymaj.
Alright. Alright, alright.
Spoko w miarę?
Go up like, whoa, that money clip us not a new now looks like, whoa, upgrade her diamonds, now her girlfriends are like, whoa, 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 whoa.
Pokaż jeszcze raz tego nietoperza.
Pokaż mi.
Ale wielki.
Wysłałam to dużo osobom. No mi się wydaje, że to może być prawdziwe.
Bo ja nie będę o tym pamiętał.
Że to jest prawdziwy nietoperz?
No.
O tym, że robimy
<laughs> Nie.
właśnie, kurwa, bo ja zapomnę o tym.
A kto ci to wysłał?
Filon.
Albo
Już tak podszedł do mnie i tak, ale luj, co? Prawdziwy. A ja to wysłałam 10 osobom już. Nie, już oni sami napisali, że jestem p***ana. Bo Filon, ja widzisz Filonek, ja ci wierzę, a ty mnie tak zrobiłeś w bambuku.
Ja nie wiedziałem, że będziesz wysyłać.
Ale podszedłeś do mnie i powiedziałeś, zobacz, prawdziwy.
Tylko kurwa, to jest człowiek przebrany za nietoperza.
Nie jest człowiek.
No, biały dzień, no. Na pewno.
Ja uwierzyłam.
Co mogę ci powiedzieć, no? Na GMO pewnie.
I waited for someone to save you. I wanna tell you something new. You drove us both into a wall. I drive away.
Już wystarczyło, bo ja teraz 5 dni mnie nie będzie.
A dlaczego cię nie będzie 5 dni?
Bo jadę
A gdzie jedziesz?
na wesele mojego brata bliźniaka.
Dasz palnik?
Ostro.
Ej, a wziąłeś ten suchy prowiant?
Nie.
O.
No weź sobie suche prawie.
Dobra. Wezmę mu Monstera. To musi być zero, wiecie? No bo Krzysiu nie pije napojów z cukrem.
Pomóc ci sarna.
Nie! Normalna sprawa. Kurde, nie wzięłam mojego notesu już.
I się bałagan wprowadza w robotę, kurwa.
I nie mam już gdzie włożyć paragon na przykład z Rossmanna, bo tam jest moja koperta. Może do piórnika.
Zrobię ci napis, ale koniecznie musi być dzisiaj.
Jaki?
Pretensja. Nie, żartowałem tam.
Nie nagrywaj mnie.
Dzięki za ręko.
Wish you all the best I can, then I stop myself for a while.
Dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Sprawdzajcie nasze Instagramy studyjne, personalne, zostawiajcie komentarze, łapki, suby i wszystko. Dzięki.